Dzień dobry, Piotr z tej strony.
Skręć w prawo. Następnie miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
Dzisiaj jestem w miejscowości Muszaki. Wiozę kolejny rozrzutnik obornika firmy Bergmann. Dzień dobry.
Dobry.
Witam.
Jak robimy?
No właśnie patrzę.
Przodem i na asfalcie, czy jak?
Tak, tak zrobimy. A widzę, masz ten traktor z tą kulą, czy nie? Bo ja mam...
Nie ma łąki kosi.
Dobra, ja mam przyrząd, także ładowareczką opitolimy. I...
To mi się wydaje, na asfalcie się rozpiąć i go wciągniemy i tyle.
Tak jest, tak będzie najlepiej. To tak działamy.
Najlepsza opcja mi się wydaje.
Tak jest. Witam. Dobry.
Kawał maszyny jest, co?
Jest, jest. No to jest ten mniejszy, nie?
Tak, tak, tak.
Jak nadpłatki dostanie, to już...
No ma, nie?
No, to już...
To już wystarczy chyba.
Starszy, starszy. Chyba.
Też mi się tak wydaje.
Znaczy zależy, jakie ma zapotrzebowanie.
Nie, mi się wydaje, że już świat i ludzie. Nie ma co tutaj.
Ale ten do siebie, czy usługowo też trochę robisz?
I usług trochę.
No, to da radę.
Ale to głównie dla siebie, nie?
Dobrze się składa, że dziś akurat wyjątkowo mam urządzenie.
Ale to nawet i hak by wziął i na pas go czy jaki też by go ściągnął.
No, na, nie no to widlakiem, nie widlakiem, tylko co tam masz, ładowarkę.
Ściągamy? No.
No to tu wjedziesz, pasem zepniemy i, i będziemy działać.
No ale ty też normalnie. To ładne jak nowe.
No.
A jak upierdolone, to będzie już brzydkie.
Trzeba dbać, od czasu do czasu umyć i...
Za darmo dawali, to by powiedział, chuj, można nie myć. Krawężniki na dołku będą wyskakiwać?
Nie,
Na tych wysepkach?
Czemu?
dobrze będzie. No szeroko jest, nie?
Nie, o tych wysepkach, co teraz tu jechałem, mówisz?
No.
No jak ja z podwoziem przyjadę, a ty nie przyjedziesz z tym? Lekko, przejdzie.
Bo oni jeździli z, taki, z takim podobnym.
Jeszcze większy, nie? Z Pichonem tam.
Troszeczkę większym.
No.
To aby wyskakiwały.
To też duży.
<laughs> Oni zrobili, a oni za, za trzy dni po...
Jeszcze dobrze nie obsadzili krawężników i się...
No ale to powiedz mi, szerszy był od tego?
No, dużo szerszy.
No więc właśnie, bo tu jest, zaraz ci powiem, no podwozie ma dwa i pół, no ile masz? dwa siedemdziesiąt.
No.
Około trzech metrów. No.
No i ja tam bez problemu tam przechodziłem, że tak powiem.
Ale ciężar dostanie, koła jeszcze usiądą.
Tu mówisz, że...
Niech, niech się drogowcy martwią.
No widzę.
No, te wysepki słabe zrobili.
Pierdolił projektant, to nie chcieli przerabiać od razu projektu.
Słabo. Nawet tu teraz non stop tu każdy rozwala koła o te wysepki, nie?
No widzę, poprzecierane są faktycznie.
No, nawet tutaj Audi takie stoi naprzeciwko sklepu, jak jechało od Łuczycy na lewo.
No.
Dwa koła lewe popsute, nie?
Ojej.
Kiedy? Dzisiaj?
No już dwa dni stoi.
No to musiał lecieć, jak osobówka się nie mieści, to tam...
Ostat, ostatnio za Jagarzewem to też jak pędził,
Ciągnik też się nie mieści już.
Proszę?
to
Ciągnik się nie mieści.
Ale ciągnik jest szeroki, a osobówka?
A kombajn niech teraz przejdzie.
No kombajn to tak.
<laughs> No jak on ma ponad trzy metry.
Jak oni jeździł, to pół wysepki prawie brał. No pół wysepki, tam z tyle brakowało, żeby opony nie rozwalić, to by akurat tak przejeżdżał, że środkiem wysepki, ale znaki teraz.
No to teraz co nie, żeby yy, że nie chcieli przerobić, nie chcieli wysepek przerobić, to nie, to teraz to do, do zarządu dróg dzwonić, że oni będą przyjeżdżać dzień wcześniej, montować znaki i za, raz za płaci zakładać i za to płacić.
No tak, bo jak na wysepce się ustawi znak i wtedy kombajny.
Jeszcze jak mała wysepka jest, gdzie nie ma przejścia dla pieszych, to jeszcze akurat by przejdzie, a gdzie przejście dla pieszych, to blisko stoi latarnia drogi
Jeszcze ją okradną.
Tak, tak.
i już nie przejdzie, nie?
No tak.
Słabo to zrobili i tyle.
No tak właśnie to robią nieraz.
No droga nie jest dla gospodarzy, nie dla wsi, tylko dla miastowych chyba zrobiona, nie?
No ja też jak ci powiem, podwozie trochę rozciągnę i tak musisz w rondo w lewo, znaczy skręcić w lewo, no to kurna kiepsko jest, nie?
To ciężko już jest. Wykręcić, wyciągnąć.
No.
To jak te większe rozrzutniki wozicie, to tak jest, nie?
No te przeładunkowe.
No, przyczepy.
Tą wielką.
Ostatnio nawet na internecie było, bo oglądałem.
Tak, tak, tak. To była ta największa już, nie?
No.
To już jest kawał stwora.
Tam i kucora potrzeba.
Proszę?
Tam i kuca potrzeba do tego, nie?
Koni.
czterysta koni ciągnik to już musi być.
Tak, tak. No właśnie tam, y, nie wiem czy na tym filmiku było, tam miał...
Fenda nowego akurat wzięli.
Miał, tak, ale miał przedtem dwieście osiemdziesiąt, to kwiczał, nie?
Las.
No i żeby to uciągnąć na polu, to też potrzeba.
A z tym to nie potrzeba? Też będzie trzeba kucora do tego.
Parę koni ładnych.
A jaki macie traktor?
New Hollanda sto pięćdziesiąt koni. I skręcony jest do stu osiemdziesięciu, no ale to też jest małe.
No to...
Już teraz na te zapotrzebowania do tych maszyn.
Tak, no więc...
Wcześniej ciągnik już dziesięć lat.
Coraz większe maszyny, coraz więcej koników potrzeba.
A teraz to wszystko takie drogie.
No.
A co, to trzeba do pełna ładować? Mniej naładuje i też pojedzie.
No właśnie, jak nie, nie będzie dawał rady, to będzie...
Nie, to masz tak źle to nie będzie.
Ale, ale to głupio się jedzie, jak masz pół załadowane, nie? Każdy patrzy wykorzystać sprzęt na maksa.
No ale to trzeba mieć byka do tego już.
No.
Wszystko dobre, aby chodziło się nie psuło i tyle, nie?
Trzeba robić z tym co jest.
No to następny zakup, nowy traktor. Znaczy nowy, większy.
No, chyba teraz to nic już nie inwestujemy. Ale starczy tego, co my mamy. Niech się inni rozwijają. W tamtym roku nowy kombajn. Dwa, a i nowa prasa, dwa lata temu nowe przyczepy.
O, no to sprzęt.
Nowa prasa.
To trochę trzeba poczekać.
Już my mamy wszystko nowe.
Trzeba oddychnąć trochę, tak? Z wydatkami.
Tak jest.
<laughs>
My już mamy wszystko nowe, nam starczy, niech inni kupują.
Kombajn, jakie marki kupowałeś?
New Hollanda.
New Holland.
To też pewnie jak mówisz, ile sprzętu kupujesz, usługi robisz?
Yy, kombajnem?
No.
Te dwieście hektarów. Dużo u nas nie ma tam jakichś obszarów. U nas to takie tam średnie gospodarze to po trzydzieści czterdzieści hektarów.
Dzień dobry. Ale co, tu P G R-u nie było? W waszych regionach?
No, no to tam jest jeden P G R na Zachach, no to ile z sześć kilometrów stąd.
Bo z reguły tam, gdzie były właśnie były P G R-y, to później większe gospodarstwa, bo tam czy kupili, czy wydzierżawili tę ziemię, to...
No u nas teraz
Ty, a ten zaczep drugi jest?
będzie, no dobra.
Mamy przyrząd, także damy radę jakoś.
Aby gorzej nie było, nie? Te. Ziemia droga, to wszystko drogie.
A no.
Teraz aby nasze jest tanie.
Co jest tanie?
Nasze produkty, zboże jakie jest.
No.
Za darmo najlepiej jakby ona.
No kiepsko, kiepsko jest teraz no, magazyn, ale w ogóle kupują tutaj? Czy zawaleni są?
No, przyjechał z Niedzi-, z, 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 z Wyszko, Wyszków, Wyszków chyba.
Odsuń się.
Przyjechał transport koleją sześć tysięcy ton i skup zasypany jest.
Ach, takie buty.
No i teraz gdzie mają rolnicy sprzedać? Zawsze tutaj nasi o, okoliczni rolnicy sprzedawali. Tam i jeszcze było zamknięte, bo zasypywali.
No.
A teraz gdzie oni sprzedadzą? To już nie wszyscy mają magazyny.
No więc właśnie. A ty masz magazyn? Prawie czego?
No my mamy, nie? Ale no ale zboże z tamtego roku leży.
No to jeszcze, no bo tak duży. Jak jeszcze ma zasięg? O kurde. No to będzie problem, nie?
No.
Bo jeszcze raz nie macie się zmieścić.
I nikt tego nie chce.
No.
No nikt nie chce, nie?
O kurde, to faktycznie.
Nie wiem, drogo nawozy ludzie pokupywali teraz. Wiadomo co to.
Nawozy drogie, nie? Zboże tanie.
No mówię, aby na mleko staniało, wszystko staniało. Leź na podwórko. Teraz wszystko jest, aby pol polskiego rolnika tanie. Nic nie jest drogie.
Duszą.
Już dwa lata temu już było dobrze, tak już przed tą wojną, już nie było źle, nie?
No, no.
No ale teraz no to jest...
A mówisz, że mleko tanie, krówki też macie?
No mamy, mamy.
Aha, no tak.
Ale to wszystko, no. Teraz śruta rzepakowa, rzepak jest po tysiąc siedemset złotych, a śruta rzepakowa po dwa tysiące. Gdzie jeszcze gdzie
No to kurwa nie, bez sensu takie, nie?
No olej zabrali i ten.
Czekaj, czekaj, pomożemy.
Olej zabrali z rzepaku. No i śmieci sprzedają.
No akurat w dziurze stoi, trochę do góry niech poniesie. Aha, bo...
Podjedź do góry.
Uj, dobra. To mu w sumie, czekaj, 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 czekaj. Jak tam u ciebie? Okej.
Odjadę i to mu pasami zepniemy, no.
Pasem się zepnij.
Tak, tak, tak. Dobra, czekaj, na maszynę.
Do tyłu! Do tyłu!
Dobra.
Ta kula to jest złoty pomysł, nie?
No. A jaki rozrzutnik mieliście teraz?
Jeździ sobie. Forśnita i szóstkę. Mały.
A.
To było do, do, po torfach do jeżdżenia. Na łąki nie wiedzie ciężarek.
No, tu ma dość szerokie laczki, także
Nie będzie tak tonął może.
tak wnet właśnie nie powinien się zatopić.
A jak utonie, to wtedy pół powiatu.
To już sąsiada będzie trzeba wzywać.
Na pomoc.
No, tu dla następców taki mały prezent, ale mój...
Zobacz, pan ma prezent.
Proszę, obydwaj musicie się podzielić.
Zobacz. O cholera.
O Boże!
Części do maszyn rolniczych.
Co się mówi?
Jak ojca namówi, to ci kupi za to zabawki.
Co się mówi?
<laughs> Proszę bardzo.
No.